Radosław Jaworski, szef Służby Ochrony Państwa. Bardzo ważnej formacji, został zawieszony w obowiązkach służbowych i ma postępowanie dyscyplinarne. Dlaczego?
Tak, skończyliśmy kontrolę, wielowymiarową kontrolę w SOP-ie dotyczącą zarówno polityki kadrowej, zarówno kwestii finansowych. Są tam rzeczy, które mnie niepokoją, dlatego podjąłem taką decyzję, aby wszcząć postępowanie dyscyplinarne i co naturalne w takiej sytuacji, zawiesić pana generała w pełnionych obowiązkach. Jeden z jego zastępców, doświadczony oficer, będzie prowadził teraz formację i zobaczymy, jak to postępowanie dyscyplinarne będzie przebiegało. Jedno jest dla mnie oczywiste. W tej sprawie moim obowiązkiem jest reagować, jeżeli w formacji dzieją się rzeczy złe. I tak zareagowałem i będę bronił tej decyzji, bo to jest słuszna z perspektywy dobra formacji decyzja.
Ale jakieś szczegóły wyników tej kontroli?
Panie redaktorze, jak to zwykle w służbach, tego typu postępowania, postępowania kontrolne są postępowaniami niejawnymi, więc ja wiele szczegółów nie mogę państwu po prostu powiedzieć. Ale tak jak powiedziałem, to są i kwestie polityki kadrowej, i kwestie polityki finansowej, i także kwestie planów ochrony najważniejszych osób w państwie.
To ten ostatni argument brzmi tak, jakby ta sprawa miała związek, sprawa zawieszenia także z kradzieżą prywatnego samochodu premiera Donalda Tuska.
To jest wielkie uproszczenie w tej sprawie i chcę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością. Tylko też, żeby być precyzyjnym.
Sprawa była prosta. Samochód premiera został ukradziony pod okiem funkcjonariuszy SOP.
Nie. Żeby być precyzyjnym w tej sprawie, to była kompromitacja. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. To, że z taką sytuacją nie powinniśmy mieć do czynienia, też nie ma żadnej wątpliwości. To, że zapowiadałem kontrolę planów ochronnych najważniejszych osób w państwie, także nie jest zaskoczeniem. I to jest też jedna z kwestii, która jest przedmiotem postępowania dyscyplinarnego, natomiast nie jedyna. Natomiast proszę pamiętać, panie redaktorze, że jednak mówimy o formacji mundurowej, o oficerach. To też nie jest tak, że ja będę w mediach atakował pana generała Jaworskiego, zwłaszcza że przez 2 lata współpracowaliśmy ze sobą, ale przyszedł ten moment, że dla dobra formacji ja taką decyzję musiałem podjąć, niezależnie od tego, że pewnie są tacy, którym ta decyzja bardzo się nie podoba, tylko że ci bardzo mocno na tą decyzję nakładają politykę. A ja chcę jedno zdanie ostatnie w tej sprawie, przynajmniej jeżeli chodzi, a proszę pamiętać, że ja w SOP-ie, jak rozpoczynaliśmy kadencję, tą kadencję parlamentu, nie decydowałem się na zmianę, więc zarzuty, które się pojawiają teraz o jakimś naciąganiu kwestii, są kompletnie chybione.
Mhm. Gdyby to od pana zależało, pan generał Jaworski zostałby zdymisjonowany, pan utracił do niego zaufanie?
Tak, tak.
Nie może pan tego zrobić, bo nie zgadza się na to prezydent. Spotkał się pan w tej sprawie z prezydentem.
Ustawa o SOP-ie, zaraz odpowiem na to pytanie o spotkanie. Ustawa o SOP-ie została tak zmieniona przez naszych poprzedników, aby zabetonować funkcję komendanta, którego akurat tak się złożyło, że powołał jeszcze poprzedni premier, pan premier Morawiecki. To nie jest dobra sytuacja. I mówię z perspektywy.
Czyli tak zabetonowano układ.
Tak, znaczy wie pan, no to nie jest dobra, to nie tak, oczywiście ma pan rację.
No ja upraszczam, ja mówię kolokwialnie, ale tak to wygląda.
To nie jest dobra sytuacja, gdy minister spraw wewnętrznych stanowi nadzór nad formacją, a decyzje kadrowe tak naprawdę mogą być blokowane przez jedną z osób, która jest obiektem ochrony tej formacji. Tak, spotkałem się z panem prezydentem. W zeszłym tygodniu widzieliśmy się z panem prezydentem. Już po skończeniu postępowań kontrolnych.
Położył pan wyniki tej kontroli prezydentowi na biurku.
Rozmawialiśmy na ten temat, natomiast w sposób oczywisty ta rozmowa była bardziej to nie była rozmowa, gdzie wie pan, tam linijka po linijce wyniki postępowań kontrolnych analizowaliśmy. Nie, rozmawialiśmy o tym, że tak jak powiedziałem, że moim zdaniem współpraca w ramach tej sytuacji kadrowej w SOP-ie jest niemożliwa.
Ale dlaczego prezydent się nie zgodził na to, na dymisję, jeżeli pan przedstawił mu bardzo konkretne argumenty?
Panie redaktorze, to są decyzje pana prezydenta. Nie ja jestem od tego, żeby tutaj pana prezydenta tłumaczyć.
No ale nie wyjaśnił panu?
Pan prezydent ma inne zdanie w tej sprawie. Uznał, że pan generał Jaworski jest osobą, która z jego perspektywy dobrze wykonuje swoje obowiązki. I proszę też pamiętać, że nasze perspektywy są kompletnie różne w tej sprawie i z racji środowisk politycznych, z których się wywodzimy, ale też pan prezydent z SOP-em ma kontakty jako osoba ochraniana. Ja mam i kontakty jako osoba ochraniana, bo minister spraw wewnętrznych ma także ochronę SOP-u, ale też jako osoba, która bezpośrednio nadzoruje. Więc ta różnica perspektyw też jest chyba tutaj bardzo, bardzo istotna.
Dobrze, ale ja muszę dopytać o szczegóły tego spotkania, bo pan przedstawia konkretne argumenty, prezydent, jak rozumiem, w ogóle nie bierze ich pod uwagę, nie wiem, nie rozumie tego, ale atmosfera tego spotkania, w ogóle jak to wyglądało?
Panie redaktorze. Merytoryczna, natomiast pan prezydent miał inne zdanie w tym zakresie. Natomiast to chyba w dobrym zwyczaju jest to, żeby nie komentować spotkań, które odbywaliśmy. Akurat w sześć oczu, bo w tej sprawie był też pan minister Szefernaker, był z panem prezydentem. Nie dziwię się, to i szef gabinetu, i poprzedni minister spraw wewnętrznych, też wiceminister. Mamy tutaj poważną różnicę co do oceny funkcjonowania SOP-u. Tylko na koniec to rząd bierze odpowiedzialność, minister spraw wewnętrznych bierze odpowiedzialność za to, co się w formacji dzieje. I taką decyzję podjąłem i to jest decyzja słuszna dla służby.
To właśnie słowo odpowiedzialność padło. To teraz posłuchajmy krótkiej wypowiedzi człowieka z bardzo bliskiego współpracownika pana prezydenta Nawrockiego, czyli Marcina Przydacza.
Skoro minister spraw wewnętrznych bez zgody i konsultacji z prezydentem podejmuje takie działania, to aktualna sytuacja w Służbie Ochrony Państwa i ewentualne jakiekolwiek się nie będą zdarzały wyzwania, błędy czy problemy, to za nie już pełnię odpowiedzialności będzie ponosił pan minister Kierwiński.
Błędy, wyzwania, problemy.
Okej, to Ja tylko zwrócę uwagę pana redaktora, że rozumiem, że jakbym nie wszczął postępowania dyscyplinarnego, to pan Przydacz ponosiłby odpowiedzialność za to. Nie, odpowiedzialność zawsze za nadzór nad formacją jest ministra spraw wewnętrznych i rządu, bo to jest naturalne, to po pierwsze. Po drugie, pan minister Przydacz popełnia dwa błędy. Pierwsza sprawa, bo akurat w dalszej części tej wypowiedzi mówi, że prawo zostało naruszone. No, gdzie zostało naruszone? Przecież ustawa o SOP-ie mówi o tym, że minister ma podstawy do postępowania dyscyplinarnego.
Może uważa, że pan nawet zawiesić nie może generała. Może.
To znaczy, że pan minister Przydacz ma problemy z czytaniem ustaw. Nie powinien mieć, bo zajmuje ważną funkcję w kancelarii pana prezydenta. Nie, w tej sprawie wszystko jest jasne. To znaczy, jakbym odwołał pana, jakbym odwołał w trybie pozbawienia go funkcji, wtedy pan Przydacz mógłby takie rzeczy opowiadać, że prawo zostało złamane. Jeżeli mam wątpliwości co do jakości nadzoru nad służbą, co do jakości funkcjonowania tej służby od strony, tak jak powiedziałem, kadrowej, planów ochrony, to moim obowiązkiem jest reagować. I żeby było jasne, bo ja chcę z pełną odpowiedzialnością to powiedzieć, w SOP-ie pracują fantastyczni funkcjonariusze i świetni ludzie. Świetni ludzie w sensie profesjonalizmu, fachowości. Tylko nie o tym dziś rozmawiamy. Rozmawiamy o tym, że komendant powinien dbać o właściwe funkcjonowanie tej formacji. Jeżeli minister spraw wewnętrznych nadzorujący komendanta i nadzorujący tą formację ma wątpliwości co do tego, to ma ileś rozwiązań. Jednym z takich rozwiązań jest postępowanie dyscyplinarne. Jeżeli prowadzę postępowanie dyscyplinarne, nie ja fizycznie, ale osoba wskazana, akurat tak się składa, że to będzie osoba z innej formacji, która będzie, to jest przecież rzeczą naturalną, że w takiej sytuacji no nie może pan komendant na bieżąco zarządzać formacją. To dla wszystkich jest oczywiste, oprócz tych takich jak ministrów, jak pan minister Przydacz, choć chyba jest wyjątkiem tutaj w kancelarii prezydenta, bo czytałem wpis pana ministra Szefernakera, który był na tym spotkaniu i on jest wpisem rozumiejącym, że w tej sprawie mamy inne zdanie.
On się kończy tym, że pan bierze odpowiedzialność. I ostatnie pytanie w tym.
Ale panie redaktorze, znaczy to jest,
Pan się nie unika. Ja wiem, pan to powiedział kilka <laughs> razy w trakcie tej rozmowy.
nie, ale to, bo to jest jak, znaczy kto w tej sprawie, jeżeli chodzi o nadzór nad SOP-em, ustawowo nadzór ma minister spraw wewnętrznych. Naprawdę, jeżeli ci panowie z kancelarii prezydenta chcą powiedzieć tak, jak byłby Radosław Jaworski, to Kierwiński byłby mniej odpowiedzialny, a jak jest Jackowicz, pułkownik Jackowicz, to jest bardziej odpowiedzialny, to przecież to jest aberracja. No.